Siema, z tej strony Gmiter i dzisiaj będę nagrywać Valorant, ale co jedną rundę, jak zginę, kupuję sobie inny pistolet albo snajpę, po prostu kupuję sobie inną broń. Jeżeli wam to się spodoba, to oczywiście zasubskrybujcie i zalajkujcie. To tyle z mojej strony, miłego oglądania. Jesteśmy atakiem i bierzemy sobie na początku, bo lecimy tak po kolei.
Nigdy nie lubiłem jej zoo.
Tak, tak, tak i tak. To bierzemy sobie to i kupimy sobie to. Dobra. A wiecie czemu na początku nie pistoletem? Dlatego, że gdyby nie wystarczyło mi hajsu, to muszę pistoletem. Dlatego. Dobra. Umiem. Ale ja tak nie chcę. Mordo. Ja umiem o tak nożem zrobić w realu.
Znajdę was.
No na shifcie, mordy.
Uwaga!
Dobra.
Spike podłożony.
Dobra, on będzie z tej strony. Ale headshot ładny. Dobra, poczekamy sobie tutaj trochę.
Gdzie jesteście?
Dobra, nie ma. Shut up. Dobra. Nieważne. Mordy, gdzie jesteście? He!
Są dokładki? Wariaci.
Dobra, teraz sobie bierzemy Freezy. Jak słabo, bo teraz będę musiał jeszcze te dwie rundy tym, a potem tymi. Najsłabiej. Dobra, idziemy tutaj. Dobra. Toxic.
Znajdę was. Cel oznaczony.
Widzę wroga na
Przeładowuję.
Granat!
Dorwij ich. Oślepił ich strach.
Leć, bombowy kumplu! Przeładowuję.
Czekałem tu na... Jak? Co to było?
Spike leży na A.
Ej, co to było?
Zostało 30 sekund.
Przeładowuję.
Mordo, bo przegramy. Co ty odwalasz?
Przeładowuję.
No idziecie tam. Joru chyba jest najlepszy stąd.
Został jeden gracz.
Nie wierzę.
Zostało 10 sekund.
Serio? Fot na kid.
Nowe starcie, nowa taktyka, świeże pomysły.
Jacy oni są słabi. Dobra. Bierzemy sobie tego. Tarczę chyba możemy sobie kupić na ten challenge. Jeszcze raz tutaj idziemy. Poland Pool. Ja z Polski. Ja z Polski. Dobra. Pan Komornik. On jest z Polski.
Znajdę.
Sprawdźmy, co tym razem dla nas szykują.
W końcu. You're toxic. Ja nie mogę z takimi ludźmi. Nie no. W tym kącie mnie wzięli.
Tylko nie padnijcie.
Ty.
Gdzie jesteście? Cel oznaczony.
Kto następny? Tylko ostrożnie.
Daj im popatrzeć.
I po zwiadzie.
Dobra. Tego nie możemy wziąć.
Został jeden wróg.
Spike podłożony.
A ja tego nie chciałem. O nie, muszę to wyrzucić. Mhm. Idę poszukać kolegi.
Wróg strefa odrodzenia obrońców.
Let's go.
Wybacz, nie mogłem się powstrzymać.
Dobra.
Ma niezłe Chętnie bym je rozebrała.
Mordo, please me spike. Dobra, teraz bierzemy sobie Stringera. W końcu jakaś lepsza broń. Please me spike. P, L, E, S, S, P, I, K, E. 4G. Please me spike, mordo. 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 Mordo, no. Serio? Come in.
Już są martwi.
How?
Spike leży. Mam spike'a.
Dziękuję.
Spike w strefie odrodzenia atakujących.
Gdzie jest Spike? No, ja mam w końcu.
Został jeden wróg.
Aha.
Spike leży na A.
Mało tego miałem.
Mam spajka.
No to dajesz, mordo. Idziesz podłożyć.
Strefa odrodzenia obrońców.
No i wygraliśmy.
Spike podłożony.
Bo ona ma awka. Wygraliśmy. Pięknie. Mordo. No dajesz, zabijesz ją. Ale on ma lagi. Mordo. Co to jest?
Śmierdzą ci do twarzy.
Heh. Dopiero teraz czas zmarnowaliśmy przez ciebie, mordo.
Cokolwiek się wydarzy, Sakin, nie panikujcie. Drżenie rąk nie sprzyja celowaniu.
Dobra, teraz Spektrę, potem Baki, potem coś takiego, nie wiem co to. Coś tam, o, łysi, tum.